Witam serdecznie. Dzisiaj propozycja wypełnienia przestrzeni pomiędzy elementami betonowymi. Ja uważam, że jest to świetny pomysł dla każdego. Obecnie jest bardzo dużo roślin, które odporne są na deptanie. Przede wszystkim pięknie wyglądają trawy, różnego rodzaju trawy. Goździcznik skalnicowy możemy umieścić pomiędzy fugami, fiołek wonny, choć ja nie polecam go deptać. To jest rozesłana, rozchodnik ostry. Tutaj widać, że ten rozchodnik jest taki wysoki, duży, ale tak naprawdę ten rozchodnik ostry jest taki bardzo niziutki i świetnie, świetnie możemy po nim chodzić i naprawdę nic się nie stanie. Nawet jeśli mamy starą kostkę, stare płyty, kiedy wypełnimy ją roślinami, stworzymy roślinne fugi, to wszystko staje się bajeczne, pięknie to wygląda i mamy piękny nowy ogród. Oczywiście estetycznie musi to być wszystko wykonane i musi przede wszystkim pasować do siebie. Kiedy mamy taki pomysł na ogród, to musimy zastanowić się, czy obsiewamy szczeliny, które są pomiędzy kostką, czy zostawiamy i czekamy, aż rośliny same się wysieją. Ja mam doświadczenie, jeśli chodzi o różnego rodzaju ścieżki. Muszę Wam powiedzieć, że zrobiłam sobie piękną ścieżkę w ogrodzie warzywnym. Ścieżka jest z kamieni, takich zwykłych kamieni polnych. Do zrobienia tego dzieła wykorzystałam tylko błoto i kamienie. Nie użyłam ani grama cementu. Pomysł się sprawdził. Świetnie spełnia swoją funkcję. I nie wiadomo skąd zasiał mi się karmnik ościsty, który wygląda przepięknie. Można po nim chodzić, nic się nie dzieje. Na początku zastanawiałam się, co to za chwast i nawet próbowałam go wyrywać, a teraz sobie swobodnie rośnie i cieszy oko. Was również zachęcam do takiego wykorzystania pięknych naszych roślin, tego co daje nam natura. A teraz dziękuję, zapraszam do subskrypcji. Do widzenia.